Lubię kolor pomarańczowy, bo to najlepszy kolor. Poznałem Julkę Stitch, ona też polubiła kolor pomarańczowy. Trąba lubi niebieski, ale muszę się z nim przyjaźnić, bo go bardzo lubię. Mateusz lubi inny kolor, nikt nie wie, jaki to jest, jaki to jest. Zacząłem sam, przede mną cała ekipa. Jest Julka Stitch, Trąba, Mateusz. Ja lubię kolor pomarańczowy, bo to najlepszy kolor. Nie lubię jednego, nie lubię jednego. Pomarańczowe, pomarańczowe, robię sobie pomarańczowe. Pomarańczowe, pomarańczowe, robię sobie pomarańczowe. Jem pomarańcze, robię koktajl z pomarańczem. Julka Stitch tutaj na bramce, ja je strzelam za pierwszym. Gramy w koszykówkę, siatkówkę, piłkę ręczną. Ja podaję do Trąby, on strzela w okienko jak młody Jamal. Jak młody Jamal, gram o dwie dychy. Trąba z petardy w okienko strzela o dwie dychy. Jesteś dzisiaj Sigmą, to nie wiadę, idziesz do szkoły i nic nie mówisz. Lubisz kolor pomarańczowy, to Sigma jesteś, no. Jem pomarańcze, robię koktajl z pomarańczy. Lubię kolor pomarańczowy, bo to najlepszy kolor. Nie lubię koloru niebieskiego. Zielone, zielone, lubię kolor zielony. Drugi najlepszy kolor. Lubię kolor pomarańczowy. Dzisiaj nie ma nic znaczenia. Ja jestem z kolegami, z kumplami, którym bardzo lubię. Julka Stitch, przyjedziemy się na rowerach. Idziemy na historię, robimy jakiś projekt w szkole. Musimy zaprojektować sobie ubrania, to ja to projektuję razem z Mateuszem. Nie boimy się żadnych słów. Kiedy powiemy, w następnych chwilach ja nagrywam tam, ja nagrywam Stumble Guys, Brawl Stars, wszystkie gry, które znamy. Filmy lecą, w obi dzisiaj nagrywam. To jest znaczenie, które mówię wam. Co dziś będzie? Kolor pomarańczowy, mój najlepszy kolor. Lubię kolor pomarańczowy. Lubię tą koszulkę. Lubię wszystkie kolory oprócz jednego niebieskiego. Pomarańczowe, pomarańczowe, robię sobie pomarańczowe. Pomarańczowe, pomarańczowe, robię sobie pomarańczowe. Jem pomarańcze, robię koktajl z pomarańczy. My, my, my z Julką Stitch polubiliśmy kolor pomarańczowy, bo to dla mnie najlepszy kolor. My z Julką lubimy wszystkie kolory, oprócz niebieskiego, oprócz niebieskiego. Zacząłem sam, a przede mną cały świat. Poznałem Trąbę, Mateusza i Julkę Stitch, których bardzo lubię, to bo, bo najlepszy kolor oni wiedzą, jaki jest zawsze na świecie, to pomarańczowy. Robię, daję im po pięć dych, żeby wiedzieli, że jaki kolor jest najlepszy. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt subskrypcji nagrywałem. Pomarańczowy, mój najlepszy kolor, pomarańczowe, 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 najlepszy kolor.